Cześć wszystkim!
Hej!
Słuchajcie, witamy was w odcinku z gry Fortnite. Dla osób niewtajemniczonych, słuchajcie, to jest gra od trzynastego roku życia.
No.
Tutaj Adamowi rodzice pozwalają, nie ma problemu, ale jeśli macie wy, tam nie wiem, trzy, cztery, pięć lat, no to to nie jest gra dla was.
Pozwalają. Tak.
Także to proponowałbym po prostu zgasić. A dla wszystkich pozostałych, słuchajcie, dzisiaj sobie zagramy w tryb, chyba twój ulubiony, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że mamy...
Tak.
Po prostu są tylko dwie drużyny. Nie, że każdy jest sam, bo ta, tak przeważnie...
Tak, bo ja takiego akurat nie nienawidzę nawet.
Nienawidzisz, że każdy jest sam?
No bo ja jestem taki drużyny i tak...
Aha, ty lubisz, jak są drużyny albo y, oddziały. Dobra.
Ale może spróbujemy dla takich mistrzów, ale solo.
To, to później, dobrze, dobrze. Teraz zagrajmy ustawka i, no i z- zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Dobra. Normalnie. Mm, mm, mm.
No, generalnie ostrzegam, jesteśmy dość słabi w tą grę. Adam chyba nawet gra lepiej ode mnie.
Bo ty ogólnie nie grasz.
Tak, ja dosłownie kilka gier tylko zagrałem. No i z tym budowaniem zawsze jest problem, bo tutaj
Ja trochę nawet umiem, jak biegnę, biegnę, to za chwilę mogę dać płaskie. Już trochę się nauczyłem.
mi właśnie ciężko się to przełącza tak szybko, bo niektórzy to s, s, no po prostu rewelacja.
Tu, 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 tu. I już.
Rewelacyjnie grają. No ale to wszystko jest kwestią po prostu yy, grania, doświadczenia, tak.
Grania.
Yy, tutaj dla osób, które w ogóle, w ogóle nie widziały tej gry, to wygląda...
Robię schody.
Teraz yy, chyba jest oczekiwanie na... Yy, aż gra zbierze stu graczy.
Tak.
I teraz... Yy, czekaj.
Max to sto.
Tak, maksym, a tu już widzę, jest pięćdziesięciu w twojej drużynie i czterdziestu ośmiu w drużynie przeciwnika.
A u nich... U nich. Mhm. Ja tu mam takie miejsce fajne. To to?
Ale w ogóle możesz wyskoczyć już, czy jeszcze nie?
Nie, mogę.
Teraz chyba dopiero. Okej. Czekaj. Coś y, słabo widzisz, Adaś? Bo jesteś pochylony straszliwie.
Nie, okej.
Czy ja mogę ciebie trochę do góry dać?
Hmm.
Czy tak?
Tylko sprawdzam, czy to ta góra. To ta.
Zaraz.
Hm.
Okej. A aby rozłożyć lotnię, wciśnij A.
Lecę sobie.
Ale to y, jak dolecisz wystarczająco nisko, to chyba samo to wyskoczy, nie?
No.
Samo się otwiera. A ty możesz jeszcze schować lotnię?
No mogę.
I włączyć ją niżej?
Tak.
Czyli szy... A, to ja nie wiedziałem o tym. Czyli jak chcesz pierwszy być w kraterze albo coś, to możesz ją jeszcze zgasić.
Nie, nie, nie od razu, tylko po, można jeszcze wcześniej po prostu.
Okej. To jest jakiś zamek? Nie, co to jest? Nie, to góra.
Nie, tu gostkowie. Ja.
A jak y, przechylisz w dół, to on nie leci szybciej przypadkiem? Jak y, ka kamerę obrócisz w ten sposób i go tak jak gdyby wciśniesz y, tą gałkę do...
Czekaj, nie.
A to masz, dobra.
Dobra, daję gdziekolwiek, tam gdzieś skrzynka.
Ale słychać? A, i same te osłony. Jedna spadła na, y, na dół.
No, tylko już pozbieram to, co tu jest.
Dobra, czy ja może ten mikrofon bardziej tak ustawię? No, jakoś tak. Powinno być dobrze.
Pistolet akurat taki jest dla mnie bardzo słaby.
No ale ty nie masz za bardzo wyjścia, tak?
<gasps> O nie, dobra.
trzysta metalu trzeba.
No, a to moja ulubiona snajperka.
Ale czekaj, bo z tego metal szybko wyleciał, a już masz czterdzieści siedem.
Tak. A nie, bo ja jeszcze miałem ten, takie z tej skrzynki.
Już pięćdziesiąt. Ale z tego widzę jak dużo, patrz, po dwadzieścia poszło.
To jest za drewno.
Yy, nie. Za karabin.
To, a dobra, ja tego nie lubię.
Ale ty masz to zresztą.
No.
To czekaj.
Zaraz. No, okej. Wypiję sobie miksturkę.
A słuchaj, a czemu ci pokazuje trzech innych przyjaciół po lewej stronie? Tam widzę, jest Adam T V.
Że niby to są generałowie chyba kolorów. Ja jestem generałem niebieskich.
Niebies...
Coś mi się zdaje, że to tak o działa.
No ciekawe. W sumie sam nie wiem.
Skrzynka to jest? Czy nie? Już mi się zdawało.
Nie, to jest złoty samochód, tak? To jest spód auta?
A.
E, dziwnie wygląda.
Był dynamit.
I zobacz jak szybko. trzydzieści trzy sztabki tego żelaza czy srebra.
Za auto. A tu?
O, a zobacz właśnie z tego, jak szybko to leci. osiem. E, to szybciutko. No patrz, pięćdziesiąt dwa. Już, już masz połowę do tej snajperki. Już nawet więcej.
Potrzeba...
Zobacz jak tu.
Mm, mm, mm.
Słuchaj, a możesz na sekundkę mapę włączyć, żebyśmy zobaczyli mniej więcej i... Aha, okej, to zaraz wszystkie drużyny tutaj przylecą, tak? W sensie wszystkie.
No.
Wszystkie dwie tylko.
No.
To nasi?
Tak. Ktoś próbuje nas zastrzelić. Bo słyszę.
Czekaj, bo tu widzę linię, to przeciwnicy...
Tu gostek jest.
Dobry czy zły?
Do, zły i dobry.
A, jest, faktycznie.
No chodź ty tu.
A czy y, strzelają, rzucając gra granat możesz zabić swojego przypadkiem? Czy, czy, czy nie ma takiej możliwości?
Nie.
No. Jest tu w środku?
Jest. Obej, obejdę.
To on?
No.
No. Dawaj go. Jest twój. Ojejku, co tam się dzieje na dole?
Tego bym nie powiedział.
Tam było ze trzech na dole, yy, którzy sami się tam jakby... Oj, granaty są. Jak to się usuwa?
No. A ty cwaniaczku. Ulala. Są pociski do tego? Tylko sześć. Ale no dobre i to.
Hm, takie dobre wszystko. A co to?
Słuchaj, czy ty... Nie wiem, ale jakbyś...
Uuu, granat tańcowy.
Co, co on robi?
Idealnie.
Bomba y, taneczna.
No. Ba- bardzo dobry przedmiot.
No to dawaj, tam na dole ich było widać, mógłbyś zrzucić. A co ty tu wyrzucasz?
Bombę.
To trzeba było na dół, bo tam...
Nie, już nie chciałem, żeby...
Ale oni w kraterze stoją wszyscy.
No bo to jest najlepsze miejsce.
Ale przeciwnicy, z góry łatwo ich możesz tutaj, jak podejdziesz przecież.
No nie. Oni mogą tu sobie bazę robić, widzisz?
No wiem, no to, to dawaj, z granatnika już. To doleci? Trochę wyżej. Tak, będzie?
Nie.
Dobrze, dobrze, idealnie chyba. Żebyś nie spadł.
No prawie to się stało.
O, tu gościu.
Aaa!
Strzelaj pod siebie. Gdzie, gdzie masz broń? Gdzie on jest?
Muszę cię. Aaaa!
Powaliłeś jednego? Aj.
Ajajaj, to ten.
Od tyłu. Uwaga.
Nie!
Masz, masz szansę?
Nie.
Aj, niestety nie.
Ale gostka tam zabiłem w ogóle.
Powaliłeś tylko. Niestety. Wróć do lobby. Okej. Zobaczymy. Teraz może spróbujemy.
Solo nie. Ty teraz.
Zaraz wybiorę któryś tryb. Albo to samo, albo...
Spróbuj to samo.
Chyba tak. Weźmy Y w gotowości, Michał brak gotowości.
O, gostek.
Um, o, to zagramy razem z P L Michałem.
I ty. Hm.
Zdaje się, brak gotowości. No to nie wiem. Dobierze tam, czy nie?
Jest.
Chyba, chyba będzie razem z nami.
Idź z, za, z nim.
Także... Dobra, no to zobaczymy. I tak się pewnie spotkamy, no bo to kółko jest dość małe, w którym toczy się walka, tak?
Potem jest coraz mniejsze. Aż
I jeszcze się zmniejszy, no. To jest Michał?
to wierzę nawet. Tak, Michał.
Ty, ty, ty. Mogę mu jakoś zatańczyć? To jakoś są te ruchy taneczne, którym?
No, tak. No, miałeś. I wybieraj.
A tu taneczne ruchy. Okej.
Zobacz, gdzie jest kółko.
To znaczy? Aha.
O, prawie w tym samym miejscu.
Bo to jest centralnie na środku mapy.
No nie, czasami jest z boku.
O...
Na, na końcu. Czasami też tak jest.
Tak? Okej. Czekaj, Adaś, jakbyś mógł się tutaj odrobinę przesunąć, dobra?
I szybko, patrz. Daję ci tu super możliwość. Tu na tą wieżę.
To znaczy?
Tam są trzy skrzynki. Tam. Na skałę tam. Widzisz tą górę?
Tu na wprost?
Nie.
Tam. Przed tobą.
Tamo.
Tak.
Dobra.
Na czubek. Teraz daj parę lotnie, żebyś tam wylądował na samą górę, bo tam są skrzynki, wiesz jak to.
Okej, okej. Tutaj, tak?
No możesz już szybciej, żeby puścić, a. No.
Nie, nie, dobra, już tu.
Żeby nikt ci... A nie! Nie ma tej skrzynki. To jest trochę niżej.
Dobra, tak czy siak, nie ma problemu. Wskoczę tutaj.
Też są rzeczy.
Tak, coś tam. No zaraz przeszukamy.
Też to znajdziesz.
A jak nie, no to trudno. Wow.
Tu, na dół, bo już tu nic nie ma.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Tu. Nie było!
Tam było? E. Zagapiłem się, dobra. Tutaj nic nie widzę. Ani też nie słyszę. Czekaj. Okej, tutaj jest shotgun.
Shotgun tylko. Tam też jest.
Co to jest? Karabin.
Też shotgun.
Dobrze. I teraz tak.
Tam czasami jest skrzynka.
Tu gdzieś?
A nie, tom, tam dalej. Tam.
No dobra, ale to ja nie wiem, czy ja tam przejdę.
Zobacz, czy jest. Nie! Możesz, masz przecież surowce.
Aha, faktycznie, ja zapominam o tym.
Nie, do siebie, bo tak to nie zadziała. Tak?
Dobra, i tu mogę dalej, tak?
Tak? I skrzynka.
Faktycznie.
Ja już znam to miejsce.
Dobra, słuchaj, weźmy tako.
<gasps> Masz szczęście. Łopatą. E.
Ups.
I to to robi. Ten...
No właśnie widzę, ale... A to na mnie też to działa.
No, no, no. Chyba nawet na twoją drużynę.
Czekaj, mam, ja mam problem. Jak to ci strzela? Okej. Tu przeładuję.
Zbierz surowca.
Już momencik, Adaś.
Surowca zbierz.
Ale gdzie on tutaj jest?
Tu! No to.
To wszystko, dobra.
No zniszcz.
Hyc, okej.
Łopata? Nie, co to jest? Kilo.
Kill off, tak. Wezmę jeszcze tu.
Jest teraz nowy, widzisz? Tam zielony, a tamten był szary.
Yy,
Pamiętasz?
nie bardzo. Gdzie, gdzie, gdzie?
Kilof ten.
A, tak, tak, że mamy nowy. Jasne, słuchaj, weźmy.
Kupiłem.
Dobra, weźmy.
Z tego, co zostało. Tam do tego czasami są skrzynki w tym.
W tym? Już sprawdzamy.
Ale tam są jakieś rzeczy po prostu.
No dobra. Jeszcze tu obok chata jest, to mogę... Hyc.
Strzałki.
Pociski bardziej, bo to strzałki to do łuku jakiegoś.
Strzały. Ej, szybko na górę, bo są... Skrzynka zawsze jest na górze.
No to już lecę. Ale ja mam dość dobre te, te bronie, które są.
Ale...
Myślę, że, myślę, że są spoko.
Dobra. Nie jest to chyba dobre. W tej grze nie jest to dobre.
No nie, ale... Słuchaj, weźmy tak.
To jest nawet dobre.
Patrz, schody na górę i zniszcz.
Dobra, ja i tak, Adaś mnie i tak ktoś zabije. Zobacz, ile ja mam pocisków. Nie zdążę tego i tak użyć, co tutaj mam. Także na spokojnie. Hyc.
Idź do tej lotni tam. Widzisz takie a te antenka?
Spokojnie, spokojnie.
Coś takiego. Szybko, co ty? To nasi.
Dobra.
Spoko. Leć, co ty?
Dobra, bo ja nie wiem, jak tu wysoko może skakać.
Skrzy- Ej, zbierz to.
To wiem, że mi daje jakąś moc.
Podskocz. Ale gdzie ty lecisz? Tam już wszystko pozbierali.
No dobra, dobra, tylko się zastanawiam po prostu, czy...
Idź na tamte. Tam stoi.
Idę tam do tych moich gostków.
Idź. O nie, dobra, już gostek to zbierze.
Słuchaj.
Szybko, bo ci się kończy.
Yy, tu jest gdzieś ten licznik? Bo ja tego nie widzę.
Nie, ja też. Ale tam będzie tak blizgotać.
Jak?
No takie...
Błyszczeć, czy co?
Nie, no. Tak raz normalnie, raz nie. Taki głos. Mm, mm.
Tak, tak. I chyba jest wibracja na padzie w tym czasie.
Ej.
Dobra.
Szybko bierz tego.
Cicho, cicho, cicho.
To. No co ty? Dobra, o dobra. Tam gość tak buduje.
O nie, to drzewo jakieś.
Leć tam do...
Adaś, ale da, daj mi grać przede wszystkim.
Ale tylko ci doradzam.
Będzie... Ja wiem, ja wiem, ale nie chcę. Dziękuję. Aj, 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 aj.
Z shotguna go.
Co to za... Gdzie ja to postawiłem?
Dół zniszcz, to wszystko się zniszczy.
No, szybko. Ale dostał strzała. A, co ja robię?
Ej, idź do tego balonu. Albo te, albo te rzeczy.
Podejrzewam, że to nie ma, że to nie ma pocisku.
Snajperkę. Bierz snajperkę. Nie jest.
A nie, jest. O, ale super. Faktycznie, czekaj, gdzieś się schowam.
Idź na dach.
Idź na dach, idź na... Daj grać.
No ale tam jest...
Ale daj grać.
Ale tam jest tak...
Ale daj grać.
No daj powiedzieć.
Ale Adaś, przeszkadza mi to. Czekaj, czekaj. No patrz co za...
Ani razu nie trafiłeś.
Ale jak trafię, to zabiję. Eee. What?
Ale wiesz, co jest na dachu? Tylko ci powiem.
Dawaj, opowiadaj.
Takie rzeczy, co są złote.
Okej.
Znaczy najlepsze.
Dobra.
Nie chcesz iść?
Nie.
Po najlepsze?
Nie. Czekaj, gdzie oni są?
Nie. Nie ma. Dobra, tu?
No. Chyba, że ktoś to zebrał. To też możliwe.
Co jest grane? Nie tu, tu. Nie tu.
No dobrze! Już.
<laughs> Dobra.
Zrób schody na bok. No tak o.
Tak o, może być? Plum. Szybko.
Już ktoś to zebrał, ale...
Jak ktoś zebrał, jak to jest pełno rzeczy?
No. Zbierz to.
Są po... nie, nie ma pocisków.
Minigana zero. Ale bierz to. Ten, tego krzaka.
A gdzie ja w tego krzaka się... A, nie mogę tego użyć.
No. Krzaka.
No już, czekaj, bo... Yy, który, którym to się zbiera?
No. To. Ym.
Już, dobra, to...
Mhm.
Co, mam go ubrać?
No. I za tobą jest tak jakby to złote, co z tego gostek zebrał. Za tobą. To.
Nie.
Jak stracisz życie.
A, straciłem krzaka od razu. Ach.
Zbierz to, to... Szybko gostek leci. Zbierz złote rzeczy. Szybko. Złote rzeczy!
Ja nie wiem, jak to działa, człowieku.
Szybko!
Dobra, ja wolę snajperę. Niech gościu sobie tam ogarnie.
Tu też są rzeczy.
No tak, ale to zamiast czego? Zamiast tego mogę? Wezmę taki zwykły karabin. Szturmowy. O, sto dwadzieścia pocisków może być.
Trampolinę masz. O, idealnie.
Co ty? Ja nie dam rady tego użyć w walce.
Ale to jest tu na przykład. Tu możesz wystrzelić. I pójść za nich i snajpić. Ej, to jest dobre.
A, to jeszcze... Ajajaj.
Bo to trochę w dół celuje.
Jeszcze coś tam przycięło.
Patrz. Daj tu trampolinę i za n-. Ale...
Widziałem ten pocisk, jak leciał. Nie wiem, czy ja tu dojdę. Szybko!
Ui. Już ogólnie dla, dla ciebie koniec.
Jak spadnę, to zginę?
Nie.
A. Ach! To mnie załatwił.
Mm.
I słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Serdecznie Wam dziękujemy za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków z Fortnite'a, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaki tryb najlepiej, żebyśmy yy, nagrali.
Nagrali.
Bo nie wiem, czy ten tryb z Thanosem jeszcze jest, z Avengersami?
Nie, nie ma.
Już, już nie mam, okej. No to zobaczymy. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia!
Narka!